Siemanko Majstersony. Ogólnie teraz na weekend będziemy nagrywać filmosa podobnego do ostatniego. Ankę po bieganie, po ekstremie, po przeszkodach na torze u nas na Siedlęcinie. W tych oto właśnie butach. Także robimy na weekend gruby. Miłego, do zobaczenia. Siemanko Majstersony. Cyk, cyk, jesteśmy znowu na torze. Tak jak wam mówiłem, góra chwilowo jest na serwisie. Jacik coś mówił, jak tam przejeżdżał na górce, że coś z motorem stało. Kurde, lipa tak bez motocykla. Półpitalałby jak nie wiem. Cześć, na torze nagrywam. Może być później? Zadzwonić? No, no. O, jakiś czterotakt się obudził. Tutaj macie Majstersony ogólnie filmosa, jak y, chłopaki się tutaj na bucie ścigali z tydzień temu. Dzwonię do Robercika, właśnie jednego z nich. Wariacik na biegach trenuje. Normalnie jak on tu skoczył te opony ostatnio, to nie. Robercik, czemu ty nie odbierasz? No ogólnie Majstersony to tak jeszcze z tydzień, dwa, trzy takich właśnie vloczków i potem jak już siądziemy na sprzęt, to już nie zsiądziemy. Dobra, chłopaki odpalili wroty, lecimy na tor. Albo może najpierw do lasu? Fabian coś w sumie mówił, że on będzie tylko las latał. Albo dobra, to na drugim kółku, a teraz chodźmy na tor. Wariaty. <laughs> Pozdro. Dla każdej osoby. Pozdro Niko Wolf. Będziemy coś świrować niedługo na Jelonce. Kata też swojego wezmę i zrobimy gruby ro... Piknie! Piknie! Dziękować Majstersony również każdej osobie za wsparcie, wspieranie kanału, jak i prywatnie, jak i na właśnie social mediach. Dziękować w cholerę Majstersony, dajecie zawsze takie wsparcie, że naprawdę na ten sezon, jak i każdy kolejny po kolei będzie coraz większy roz... dziewięćset osiemnaście subskrypcji jest na kanale, brakuje, brakuje osiemdziesiąt dwa suby do tysiaka. Także klikajcie subskrypcję z dzwonem, jak chcecie być z kanałem na bieżąco. Jak już będzie tysiaczek, to już w ogóle będzie roz... Osoby będą wchodzić na kanał, wiecie, tysiąc subskrypcji. To też inaczej wtedy właśnie, jeżeli chodzi o zostanie na kanale. Także subujcie, jak chcecie być z kanałem na bieżąco. Widzę, że tu chłopaki odpalili wroty.
Ogólnie był wariaty plan, żeby wystartować dzisiaj tutaj, skończyć tam, całe przeszkody przebiec w butach crossowych, ale niestety nie ma ekipy do tego tematu. Za tydzień mam nadzieję, że się uda ogarnąć tak z cztery osoby, jakby się pościgał. Reszta osób leci w normalnych butach. Tydzień temu żeśmy z chłopakami już pierwszą wersję tego wyścigu zrobili, także może być spoko temacik też, jeżeli chodzi o osobny właśnie jakiś taki kontencik tutaj z toru. Wpadajcie też Majstersony na mojego TikToka, tutaj będziecie mieli podanego. Powoli się tam też temat rozkręca, jak na YouTubie, jak i na Instagramie. Poczekamy, aż jakieś petardki wyjadą. Ło, gleba! Podniósł się wariacik. Cały? Siemano. Gicio? Gicio wszystko, nie? Fajno, pogoda, słoneczko. Dzisiaj się zajebi... musi jeździć. Nie wytrzymam zaraz. Masakra jest bez sprzętu. Zobaczcie wariaty, jak wygląda moja łapa z sąsiadem. Pozdro sąsiad. Oskar. Dla jaj żeśmy się tam gdzieś napili i taki sinior jest. Normalnie jakby gdzieś na motocyklu w drzewo wywalił czy coś. Na przeszkodach czy na kamienie. Udało się ogólnie nową robotę ogarnąć. Także będzie już niedługo konkreto. Fury chwilowo nie ma. Skodzina niestety została skasowana. Gdzieś tam było włamanie do auta na mieście, jak sobie stała. Także przyczepka jest właśnie, tylko właśnie chwilowo nie ma jak tutaj przetransportować motocykla. Ale niedługo będzie jakaś też furka zwykła. Jakbyście Majstersony mieli, Majstersony, Majstersonki, jakbyście mieli jakieś autko, najlepiej z hakiem do sprzedania, albo byście coś wiedzieli, dawajcie znaka. Tutaj macie mojego Instagrama, a małe motorki przejeżdżały. Jeden pokazywał właśnie, że coś się stało z klamką. Nie odpisał mi. Zaraz najwyżej podejdziemy, się spytamy. Lecą wariaty. Miało filmosa dzisiaj nie być. Z rana wstałem, nie miałem gdzieś tam jak za bardzo się dostać na tor, ale mówię, że musi być dla was filmos, nie ma opcji. Co tydzień w niedzielę, maksymalnie w poniedziałek filmos musi być na kanale. Pamiętajcie o subiku z dzwonem, jak chcecie być z kanałem na bieżąco, łapeczce, jeżeli materiał oczywiście to zasłuży. W komentarzu, co sądzicie o nagrywkach. Jacik następny.
Mieliśmy zmieniać ogólnie gdzieś tam okleinę w motorze, plastiki, ale zostajemy chyba przy barwach takich jak są. Tory są niedługo do zrobienia, lagi, hebla tylnego, sprężynka się w ogóle wygięła. Mm. Mm, ale benzinium daje dwusuwikiem fajnym. Poczekamy na Fabiana Bucholca młodego. Widziałem jeszcze jakiegoś drugiego wariacika na osiem pięć chyba. Waruny w sumie fajne. Tor chyba nie był równany. Tata jest zajebiaszcza. Zajebiaszcza się z tego wybija. No, katują lasek. Lecimy tam na chwilę też. Będziemy zwijać. Sąsiad mnie odbierze. Trzeba będzie iść na wioskę, na sklep. Na Lewiatana. No i potem już będę cisnął montować dla was wieczorkiem filmosa. Wleci, nie wiem, dwudziesta z groszem. Jest dwóch wariatów. Jakby ktoś chciał Majstersony spyknąć się na latanko wspólne, dawajcie znaka najlepiej na Instagramie. I można się właśnie kiedyś spyknąć wielką ekipą i polatać właśnie. Siedlęcin, okolice. Jest wariacik. Jeden. Drugi. Siemano, siemano. Wariaciki małe dwa, to piękne to jest. Co, coś się z klamą stało? Coś się stało z klamą? Nie.
Dajesz, dajesz, Fabian, dajesz, motor staje, ogień.
Dawaj, kita!
Ja tam nie kojarzę tych trzech motorów, jak coś to się odzywajcie na Instagramie czy coś. Można się zawsze spyknąć na polatanko jakieś.
Dawaj! Borys, dawaj, dawaj, Borys! Dawaj, dawaj, jedź!
Sprzęgła nie ma.
Nie ma sprzęgła? Fajne sprzęgło. Co się dzieje? Sprzęgło? Wszystko? To jest... Jazdy co?
Nie, teraz jakoś lepiej.
Lecę miłego, trzymajcie się. Do zobaczenia. No, muszę cisnąć, bo właśnie nie ma Fabiany, została skasowana. I muszę cisnąć na powrót. Ale jeszcze chwilę z wami zostanę. Zanim dojdę na wioskę, na sklep, to trochę minie. Majstersony, klikajcie subika dzwonem, jak chcecie być z kanałem na bieżąco. Zostało osiemdziesiąt dwa suby. Na tysiaka jest dziewięćset osiemnaście, na tysiaka odpalamy skok z Kominosa. Tym razem z, z trzystu metrów. Kolejny wariacik. Odzywaj się mordo na Instagramie czy coś, jakbyście chcieli ekipowo polatać. Majstersony, subików jest, patrzcie na to. Subików na kanale jest tyle, dziewięćset osiemnaście, osiemdziesiąt dwa suby. Tysiak wybija. Od razu biorę telefon, dzwonię, zamawiam skok z Kominosa na trzysta metrów w Szczecinie. O, kolejne wariaty. Z stu już był, tutaj macie linkacze do Filmosa. Z półtorej roku chyba, dwa lata temu na kanale. Zajawa jak nie wiem, czy ze spadochronu, co grubiej. Dajcie znaka w komentarzu Majstersony i na Instagramie, co grubsze, spadochron czy skok z komina. Co byście bardziej woleli? Może spadochron, komin już był. Chociaż sto, sto metrów, a trzysta. Różnica. W... No zobaczymy na spontanie, jak to wyjdzie. Mówię, na tysiaka tysiąc subów wybije, dzwonię i ogarniamy od razu ten skok. Na to, jak subskrypcje idą, nie wiem, za kiedy się uda wbić. Za miecha dwa, trzy, przed latem, przed wakacjami myślę, że tysiaczek już będzie.
Też piękny. Angielski? Nie wiem. Dajcie znaka w komie, jak ktoś wie, jaki to był kacik. Tu też, o, pozdro mordo. Też właśnie nie ma przedniego błotnika, jest przekichane, bo cały czas, tutaj macie gdzieś linkacze do Filmosa, cały czas Majstersony wlatuje błoto na twarz. Także Majstersony, dawajcie znaka, czy na tysiąc subów wole, wolicie skok ze spadochronu, czy ze skoku z komina dwieście metrów wyżej. Ja wiem, mi obojętnie w sumie. Tak i tak adrenalina, tak i tak coś grubego. Nie wiem, ten film ma z dwa lata temu, półtorej roku. On ma chyba z tysiąc wyświetleń. Tysiak już tam, już tam pyknął, no. Dobra, Majstersony. Pozdro dla każdej mordeczki z toru dzisiaj, dla każdego wspierającego. Zwijamy powoli na odbiór i żegnamy się z torem. Do zobaczenia gdzieś na trasie dalej, jak będę wracał już. No Majstersony, ogólnie miała być oklejinka i plecki czarno-neonowe, zielony. Taki gdzieś takiej barwy, ale zostaniemy chyba przy tym białym z Six Days oryginalnym. Zobaczymy, już niedługo zobaczycie furatę po serwisie na kanale. Poopowiadam wam właśnie wtedy, co tam było konkretnie po kolei wymieniane. Dziękować za wsparcie osobom, które właśnie pomagają. Każdej osobie, która pomaga mi rozwijać ten kanał i tak dalej. Furę, sprzęcik serwisować. Dziękować za wsparcie każdej mordeczce. Planowałem dla was ostatnio zlepek materiałów najlepszych akcji na kanale. Jak się namnoży tutaj jakichś najlepszych akcji w treningach kolejnych, yy, po prostu się zrobi interko, czyli takie wprowadzenie do Filmosa zlepek najlepszych akcjonów. Także jeszcze troszeczkę z tym tematem. A wrzucę wam, tutaj macie też linkacza do zawodów u nas na Siedlęcinie. Ja jedne były, w paru startowałem. Wpadajcie na kanał, obczaić sobie właśnie resztę filmosów. Tutaj wam się Majstersony niedługo wyświetli. Wejdźcie na mój kanał, tutaj Filmos. Ciśniemy sobie na Lewiatana. Troszeczkę mamy do przejścia. I zaraz właśnie lecę z mordeczką coś tam jeszcze podziałać. Wieczorem wracam na chatkę i będę montował dla was tego filmosa. Wilczek dłużej nie pojeździ, każdy zawodnik i tak dalej, to im dłuższa przerwa, wiadomo, że jak potem się wsiada, to się robi jeszcze większy rozpier. Ciśniemy. Szkoda, że dzisiaj nie było żadnego wariacika z wiochy, Robercika, Jacy albo kogoś. No ale mówię, ten wyścig w butach crossowych podejmiemy chyba za tydzień, dwa. Jakby było tak z pięć osób do wyścigu. Po prostu po całym ekstremie, po przeszkodach. Wyścig. Ostatnio żeśmy się ścigali o rękawiczki. Graty jeszcze raz Robercik wygrał. Na motor nowe. Przyjadę kiedyś na motorze na tor, to ci podrzucę. Dam, wręczę.
Ciśniemy, ciśniemy ekipą na jakieś zawody. Takie grubsze, do jakiegoś, nie wiem, jakiś Esberg, Rodeo, jakby ktoś był na Esbergu. Dajcie znaka na Instagramie najlepiej, proszę. To wychodzi tam kosztowo na oko. Nie mówię, że startować, bo tam to by trzeba było naprawdę już jeździć z dwa trzy razy na tydzień, cztery. Zaplecze mieć i drugi motocykl na busie. Tak jak zawodnicy mają niektórzy. Jechać tam naprawdę z grubym wyposażeniem, ale pojechać tak o, pooglądać do tych terenów tam. O, coś podobnego jak Red Bull sto jedenaście megawatów. Kiedyś były takie zawody w Bełchatowie. Ma... Ja mam w sumie filmosa. Nie wiem, czy u mnie na kanale na tym z Red Bull sto jedenaście megawatów z Bełchatowa. Z kopalni, z zawodów. Albo na moim, albo na starym kanale. Tutaj wam się też gdzieś wyświetli. Wpadnijcie sobie zobaczyć zawody normalnie w kopalni, w piachu. Tam jest po prostu sam piach. Jest taka jazda, że nie wiem, raz tam miałem sto dwadzieścia pięć K T M a krosówkę. Byliśmy na parkingu na padoku, podpięci pod zawodników. Po prostu tak sobie latałem setką na jakby na, na torze treningowym tam, nie? Nie startowałem na megawacie, ale latałem tak o. Ta impreza już nie jest organizowana, bo została zamknięta i wtedy były właśnie zawody robione specjalnie, bo zamykali już tą kopalnię. Naprawdę teren taki, nowy sezon, nowe plany. Do formy ile będę wracał? Nie wiem, myślę, że tak z parę wyjazdów, pięć, pięć, dziesięć wyjazdów i myślę, że już jakieś zawody można było podjąć. Peleton zrobić, dziesięć dwadzieścia osób i polecieć gdzieś wokół komina na Jeleniej na parę motocykli. Dawajcie znaka. Jak rozwalać systemos, to ekipowo. Nikt nie lepszy, każdy równy. Pozdro Mati. Właśnie Mati mi powiedział taką regułkę i właśnie jej trzymać i naprawdę będzie G. Nikt nie lepszy, każdy równy. Ogień w szupie. Zaraz będziemy na miejscu. Budka jest, jest naprawdę bison. Co ja wam tu Majstersonem mogę poopowiadać? W wpadkach wam powiem. Na pierwszej hopie kiedyś rozwaliłem nadgarstek z przemieszczeniem. Poleciałem na osiem pięć, podobno na wyskoku na hopie już leciałem krzywo. I po prostu mm, przeleciałem przez kierę mm, i nie przejmowałem się jakby ręką czy, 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 czy resztą, tylko nowym kaskiem. No pierwsze co wtedy mówię, jak tam kask, czy cały? Nie, że motor czy coś, tylko czy nowy kask jest na pewno cały. Przyjął wtedy to uderzenie i, i ogarnął temat. Miałem chyba wtedy w wakacje akurat się to stało, na początku miałem właśnie wtedy przerwę. Dwa miechy. Ogólnie dwa razy jeszcze ten sam nadgarstek złamany. Czasami mi gdzieś to tam wracało, jak zaczynałem jeździć, trening. No, ale już odpuściło. Ostatnio pod szybowcową ten palec, nie wiem czy widać. Czekajcie.
Ten palec, a ten. Widać, nie? Różnicę. Jechałem pod Szybowcową, było trochę ślisko i odpaliłem wroty, jakby robiłem zakręt, potem pod górkę. Za bardzo uderzyłem w tublisa i w oponę i zabrało mi tył do lewej strony, przytrzasnęło mi palca, no i właśnie wtedy rozwalił się też ten błotnik przedni. Jakie tam jeszcze były glepsony na motorze. Przegleba Majstersony jaka była, to jeszcze na sto dwadzieścia pięć na krosówce na K T M C. To na tych oponach, co byliśmy wcześniej. Grubo, co? Opony były na płasko właśnie. Pojechałem na jednym kole i akurat mi przednie koło opadło tą belką. No i zmrozili mi łapę na zapoznawczym i poleciałem jakoś te zawody. Też jest film na tym kanale. Sąsiad zaraz wpadnie mi odebrać. Lecimy właśnie potem coś podziałać i potem lecę montować dla was tego filmosa dzisiaj na wieczór. Kiedyś pojechaliśmy enduro na sto dwadzieścia pięć na krosówce. Klamka była połamana dzień wcześniej na torze tutaj właśnie w Siedlęcinie, lewa od sprzęgła. Wywróciłem się na podjeździe i przy, jakby ta klamka mi... Wywróciłem się na lewo z kierownicą, trzymając motor na podjeździe i ta klamka właśnie rozwalona, poharatana mi się wbiła tutaj o palca. Normalnie myślałem, że będzie amputacja, gdzieś tam zacząłem dleć trochę na, na tym podjeździe, ale na spokojnie już mi ogarnęli. Tatą pozdro tata, jak oglądasz. I zawinęliśmy w papier ten palec, w rękawiczkę i jakoś tam powoli zjechałem. Coś tam chwilę jeszcze jeździłem. Raz na sześćdziesiątce piątce K T M C jechałem w peletonie w lesie i dostałem, nie miałem nic tutaj, żadnego ochraniacza, nic, i dostałem kamieniem. To też mnie na chwilę tam przydusiło. Dosyć, dosyć. No, zaraz Majstersony będziemy, to tam jest ogólnie, gdzie ta furka stoi. Dziękować za oglądanie filmosa, trzymajcie się, miłego, zdrówka, manety full. Dzięki za oglądanie, widzimy się w kolejnych materiałach za tydzień, prawdopodobnie w niedzielę. Może uda się coś grubszego ogarnąć za tydzień, dwa, może jakiś wyjazd też. Czas pokaże. Najpierw trzeba K T M-kę doprowadzić do stanu tip-top i będziemy. Miłego, pamiętajcie o subie z dzwonem, jak chcecie być z kanałem na bieżąco. Łapeczce, jeżeli materiał oczywiście to zasłuży. Komentarz technicznie, co sądzicie o nagrywkach, czy się podobał vlożek. I widzimy się w kolejnych materiałach. Miłego, trzymajcie się, dzięki, do zobaczenia.